Szanowni widzowie, ten film przedstawia giętarkę trzy D C N C do obróbki drutu o średnicy od dwóch do sześciu milimetrów firmy ElectroTorg Machinery Company. Wielokrotnie tworzyliśmy filmy z naszymi maszynami do gięcia drutu i kształtek. Ten film będzie dodatkiem do wcześniej opublikowanych filmów. Technicznie rzecz biorąc, maszyna ta składa się z bezluzowego zespołu przeciągacza z pneumatycznym mocowaniem zespołu przeciągacza. Ponadto maszyna ta została zaprojektowana z możliwością automatycznej zmiany promienia walcowania drutu. W tym celu instalowany jest specjalny mechanizm, który ustawia jeden z czterech możliwych promieni matrycy do nawijania drutu. Najważniejszym dodatkiem do tej maszyny była możliwość pracy z symulacją graficzną, możliwość pracy z algorytmami w programie, tak zwanych inteligentne sprężynowanie drutu, a także praca z plikami D X F. Funkcjonalność ta zostanie omówiona bardziej szczegółowo w osobnym filmie. Dzięki naszym giętarkom trzy D C N C otrzymujesz niezawodny i produktywny sprzęt do obróbki drutu, który pomoże Ci zwiększyć wydajność produkcji. Nie przegap okazji, aby ulepszyć swoją produkcję za pomocą naszego sprzętu. Zalety maszyny do gięcia trzy D. Produktywność. Dzięki łącznej mocy dziesięciu kilowatów nasze maszyny są gotowe sprostać najbardziej wymagającym zadaniom. Niezawodność i nośność. Wytrzymałość drutu do sześciuset pięćdziesięciu kilogramów sprawia, że nasze maszyny są niezawodne i trwałe. Mocne serwomotory. Trzy serwomotory o mocy cztery i trzy kilowata i dwa kilowata zapewniają precyzyjne i wydajne sterowanie. Długa żywotność, hartowane powierzchnie tnące i trące oraz wykrojniki wykonane ze stali narzędziowej gwarantują długą żywotność. Przekładnie planetarne. Przekładnie planetarne o niskim luzie zapewniają niezawodny i płynny ruch. Elastyczność personalizacji, dwurzędowa kostka prostująca z regulacją wysokości i obrotem o trzysta sześćdziesiąt stopni pozwala na tworzenie niepowtarzalnych kształtów geometrycznych. Nowoczesne sterowanie. Maszyna wyposażona jest w sterowanie C N C firmy ElectroTorg z możliwością aktualizacji oprogramowania. Kompaktowość i gwarancja, kompaktowe wymiary trzy przecinek jeden osiem krzyż jeden przecinek jeden metra. Oszczędzają miejsce w warsztacie produkcyjnym, a roczna gwarancja na sprzęt podkreśla jego niezawodność. Oszczędność czasu i zasobów. Dzięki naszej maszynie możesz zaoszczędzić czas na produkcji i obniżyć koszty metalu. Waga. Maszyna waży jeden przecinek jeden tony, co zapewnia stabilność i niezawodność podczas pracy.
Prędkość ciągnienia drutu sięga siedemdziesiąt pięć metrów na minutę, co zwiększa produktywność i efektywność procesu. Zespół skręcający drut antyskrętny. Wbudowany zespół skręcający drut antyskrętny zapewnia dokładność i jakość gięcia, redukując ewentualne odkształcenia. Symulacja graficzna. Możliwość symulacji graficznej umożliwia wizualny podgląd i weryfikację procesu gięcia drutu. Obsługa D X F. Kompatybilność z D X F ułatwia importowanie i eksportowanie danych projektowych w celu zapewnienia wygodnej obsługi. Równoległa praca silników i komponentów. Wysoka koordynacja i równoległa praca silników i komponentów zapewniają wysoką dokładność i szybkość przetwarzania. Dostęp do internetu. Dodatkowa funkcjonalność zapewnienia dostępu przez internet pozwala na zdalne monitorowanie i sterowanie maszyną, co usprawnia zarządzanie produkcją. Dziękuję za uwagę. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania w komentarzach lub poprzez podane kontakty.